Kazania na wszystkie niedziele w roku księdza Michała Kuźniarskiego, wybrane z kazań Franza Hunolta, jezuity, sławnego kaznodziei niemieckiego, żyjącego na przełomie siedemnastego i osiemnastego stulecia. Kazanie na dzień zaduszny, drugiego listopada. Kto duszom w czyśćcu pomaga, ten spełnia jeden z najpiękniejszych uczynków miłosierdzia. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział piąty. Dusze w czyśćcu zostające cieszą się niemało w każdą niedzielę i święto, gdyż w owych dniach niejeden z krewnych pomodli się za nich. Niejeden syn i niejedna córka odwiedzi grób swoich rodziców i tam zapłacze. Ale można powiedzieć, że prawdziwym dniem radości dla nich jest dzień zaduszny, bo w tym dniu już nie pojedyncze osoby, ale wszyscy katolicy, kapłani i parafianie, rodzice i dzieci, krewni i przyjaciele, znajomi i nieznajomi, modlą się za nich lub spełniają dla ich dobra jaki inny uczynek miłosierdzia. Dzień zaduszny jest dla tych dusz cierpiących prawdziwym praźnikiem, jedyną osłodą ich cierpień. Tego dnia oczekują dusze czyśćcowe z największym upragnieniem, bo w tym dniu niejedna dusza przenosi się z miejsca cierpień do wiecznego szczęścia w niebie. A wszystkim innym skraca Pan Bóg ich męki czyśćcowe, a to albo z przyczyny tych modłów, jakie dzisiaj wznoszą się za nimi, albo z przyczyny tych uczynków miłosierdzia, które na ich intencję pobożni spełniają. Kiedy rzeczy tak się mają, kiedy dzień zaduszny jest dla wszystkich dusz cierpiącym tak upragnionym, to na nas ciąży obowiązek, abyśmy im spieszyli z pomocą, bo one są przecież naszymi bliźnimi. Dla tej przyczyny, aby wszystkich zachęcić do niesienia pomocy duszom czyśćcowym, będę dzisiaj mówił o tej pomocy, a mianowicie: kto pomaga duszom czyśćcowym do wydostania się z czyśćca lub do skrócenia mąk, ten spełnia jeden z najpiękniejszych uczynków miłosierdzia. Jezu najmiłosierniejszy, przez Twoją mękę i śmierć, którą poniosłeś dla zbawienia ludzi, zmiłuj się nad duszami w czyśćcu zostającymi i wprowadź je do niebieskiej szczęśliwości. Wstaw się za nimi, Najświętsza Maryjo. Zdrowaś Mario. Przykazanie miłości bliźniego nakazuje nam czynić dobrze wszystkim bliźnim bez wyjątku, a więc i duszom zmarłych, którzy nie tylko za życia, ale i w czyśćcu są naszymi bliźnimi, gdyż razem z nami stanowią jeden Kościół, z tą tylko różnicą, że my ludzie na ziemi tworzymy Kościół wojujący, a dusze w czyśćcu tworzą Kościół cierpiący.
Czy pomagasz ludziom na ziemi, czy duszom w czyśćcu, to można o tobie powiedzieć, że w obydwu wypadkach czynisz dobrze. Ale gdyby mnie kto zapytał, który z tych dwóch uczynków jest lepszy, to bym odpowiedział, że kiedy człowiek pomaga duszom w czyśćcu, to spełnia uczynek daleko piękniejszy i szlachetniejszy. Że tak jest rzeczywiście, można tę prawdę łatwo udowodnić. Każdy to przyzna, że dobry uczynek wtedy ma większą wartość, kiedy towarzyszą mu następujące okoliczności. Pierwsza. Kiedy kogoś ratuję z nieszczęścia większego. To znaczy, im większe jest nieszczęście, tym lepszym staje się dobry uczynek. Druga okoliczność. Kiedy ów nieszczęśliwy, którego ratuję, nie może sobie sam pomóc. Trzecia. Kiedy mam większą pewność, że moja pomoc będzie uwieńczona dobrym skutkiem. Oraz czwarta okoliczność. Kiedy moją pomocą pomagam komuś do osiągnięcia wielkiego dobra. Właśnie wszystkie te warunki posiada nasza pomoc, którą udzielamy duszom w czyśćcu zostającym. To położenie, w jakim zostają dusze w czyśćcu, nie można porównać do żadnego nieszczęścia na ziemi. Trzeba nam o tym wiedzieć, że dusze w czyśćcu prócz innych udręczeń doznają skutków ognia, a ten ogień nie jest jakimś ogniem malowanym albo ogniem małej lampy lub świecy, ale ten ogień podobny jest w swojej sile do tego ognia w piekle, który pali potępionych. Z tą tylko różnicą, że ogień czyśćcowy trwa tylko do czasu i że dusze z przyczyny tego ognia nie oddają się rozpaczy, jak to czynią dusze potępionych w piekle. O sile i srogości tego ognia czyśćcowego daje nam wyobrażenie święty Augustyn, kiedy mówi: Gdyby męki czyśćcowe tylko tyle czasu trwały, ile potrzeba na przymknięcie powiek i otworzenie ich, to by one były już straszniejsze niż owa rozpalona krata, na której palono świętego Wawrzyńca. Jeżeli zatem ta męka, którą ponoszą dusze czyśćcowe, tak jest straszną, to już sam potrafisz ocenić, jaką wartość mogą mieć twoje uczynki miłosierdzia, kiedy spieszysz tym duszom z twoją pomocą. Druga przyczyna, która przemawia za niesieniem pomocy duszom w czyśćcu, jest ta, że one same nie mogą sobie ani pomóc, ani męki zmniejszyć. Pewnego razu powstała mała sprzeczka pomiędzy świętym Bertrandem a świętym Benedyktem, a to z tej przyczyny, że święty Bertrand twierdził, iż lepszy uczynek spełnia ten, kto ratuje grzeszników od wiecznego zatracenia, niż ten, kto swoimi uczynkami pomaga duszom czyśćcowym do wydobycia się z czyśćca lub przynajmniej do skrócenia mąk. Na to odpowiedział święty Benedykt tymi słowami: Mylisz się, bracie. Ratowanie i pomaganie duszom w czyśćcu jest lepszym i więcej zasługującym dziełem niż ratowanie grzeszników. Aby zaś przekonać ciebie, że tak, a nie inaczej mają się rzeczy, przytaczam taki przykład.
Oto masz przed sobą dwóch żebraków, którzy cierpią jednakowo wielką nędzę. Z tą tylko różnicą, że jeden żebrak cierpi z własnej winy, bo jest zdrów i silny, drugi zaś nie może sobie zaradzić, bo jest kaleką. Powiedz mi, który z tych żebraków zasługuje na większą litość, a tym samym w którym wypadku twoja jałmużna więcej dobrego zdziała? Na to pytanie odpowiedział święty Bertrand, że ów żebrak kaleka zasługuje na większą litość, bo on nie może sobie z przyczyny kalectwa zapracować na kawałek chleba i że jałmużna takiemu kalece udzielona ma większe znaczenie. Jeżeli takie masz wyobrażenie o zwykłych żebrakach, mówi święty Benedykt, to taką samą miarką musisz mierzyć grzesznika i duszę w czyśćcu zostającą. Pierwszy żebrak przedstawia grzesznika, drugi zaś przedstawia duszę w czyśćcu. Jak pierwszy żebrak tylko dlatego cierpi niedostatek i stał się żebrakiem, bo jest leniwym do pracy, tak samo każdy grzesznik tylko dlatego jest nieszczęśliwym i tylko dlatego jest nieprzyjacielem Boga i piekło mu grozi, bo jest leniwym do pracy nad zbawieniem swojej duszy, bo nie chce porzucić grzechu i z Bogiem się pojednać. Dusza zaś w czyśćcu podobna jest do tego żebraka kaleki. Jak kaleka nie może zapracować sobie na kawałek chleba i z tej przyczyny musi żebrać, tak samo dusza w czyśćcu mimo najszczerszych chęci nie może sama sobie poradzić i dlatego z tego nieszczęśliwego czyśćca musi wołać do ludzi żyjących na świecie. Zmiłujcie się nade mną, zmiłujcie się nade mną. Przynajmniej wy, moi przyjaciele, bo ręka pańska mnie dotknęła. Księga Hioba, rozdział dwunasty, werset dwudziesty pierwszy. Otóż z tego wypływa ta prawda, że pomoc udzielona duszom w czyśćcu jest więcej zasługującą niż pomoc udzielona ludziom żyjącym, a nawet więcej znaczy niż pomoc udzielona grzesznikowi. Po trzecie, gdyby się ktoś znalazł w takim położeniu, że nie mógłby równocześnie pomagać i ludziom żyjącym, i duszom w czyśćcu, ale tylko pierwszym albo drugim, to już ta okoliczność, że pomoc udzielona duszom cierpiącym zawsze bywa uwieńczona dobrym skutkiem, przemawia za tym, abyś raczej w tym trudnym położeniu pomagał duszom w czyśćcu, a nie ludziom żyjącym. Bo tu nie masz tej pewności, że twoja pomoc będzie skuteczną. I tak, na przykład pracujesz nieraz długi czas nad nawróceniem grzesznika, a ten grzesznik nie chce słuchać twoich nauk. Pielęgnujesz sumienie chorego, a ten chory zapada coraz więcej na zdrowiu. Wspierasz, ile możesz ubogiego, a ten ubogi cierpi coraz większy niedostatek. Inaczej mają się rzeczy, kiedy pomagasz duszom w czyśćcu. Tu możesz być zawsze pewny tego, że twoja pomoc nie zmarnieje, bo wskutek twojej modlitwy lub innego uczynku skróci Pan Bóg czas męki tej duszy, którą miałeś na myśli, albo twoja pomoc przyniesie korzyść innej duszy, jeśli pierwsza tej pomocy nie potrzebuje.
Chociażbyś, świadcząc dobrodziejstwa ludziom, nie rachował na ich wdzięczność, jednak zawsze będzie to tobie nieprzyjemnie, jeśli doznasz samej niewdzięczności. Inaczej postępują dusze w czyśćcu. One będą tobie za udzieloną pomoc przez całą wieczność wdzięcznymi. One, dostawszy się przy twojej pomocy do nieba, będą tam twoimi orędownikami. One będą, jak długo żyjesz, za tobą Pana Boga prosiły. Dlatego też niektórzy święci wyrażali się o naszych dobrych uczynkach w te słowa. Jeśli pomagasz ludziom na świecie, to powierzasz swoje skarby okrętowi, który może się rozbić i pójść na dno morza wraz z twoimi skarbami. Kiedy zaś niesiesz pomoc duszom w czyśćcu, to umieszczasz swoje kapitały dobrych uczynków na bezpiecznej i pewnej hipotece albo majątku. Wreszcie pomoc udzielana duszom w czyśćcu ma większą wartość także dlatego, bo to dobro, które naszą pomocą przychylamy duszom, ma bez porównania większą wartość niż to dobro, które przychylamy naszą pomocą ludziom tu na ziemi. Kiedy ratujesz grzesznika, to spełniasz w samej rzeczy uczynek dobry, bo go uwalniasz od grożącego mu piekła i wyprowadzasz na drogę do nieba. Ale nie zapewniasz mu tego nieba, gdyż on może znowu zgrzeszyć i na nowo narazić się na piekło. Kiedy kogoś przez swoje wstawiennictwo uwalniasz z więzienia, to czynisz go wprawdzie wolnym, ale nie czynisz go jeszcze przez to szczęśliwym. Kiedy udzielasz żebrakowi hojnej jałmużny, to go może wybawisz od głodowej śmierci, ale nie robisz go jeszcze bogaczem. Inaczej mają się rzeczy, kiedy pomagasz twoją modlitwą i innymi dobrymi uczynkami duszom w czyśćcu zostającym. Przez taką pomoc nie tylko uwalniasz ich od mąk czyśćcowych, ale robisz ich prawdziwie szczęśliwymi, udzielasz im niebo, którego one nigdy nie utracą, i samego Boga. To dobro przewyższa wszystko, co byś tym duszom chciał udzielić, a tym samym i twoja pomoc będzie miała nieskończenie większą wartość i znaczenie. U ludzi nie widać tego gorącego pragnienia i tęsknoty za niebem. A to dlatego, bo my ludzie nie rozumiemy dobrze, czym jest niebo. Inne pojęcie o niebie mają dusze w czyśćcu. One wiedzą o tym, czym jest niebo i Bóg. One myślą zawsze o niebie. One pragną gorąco tego, aby się do nieba jak najrychlej dostać. Ale przy tym gorącym pragnieniu wiedzą one o tym, że jeżeli im ktoś z ludzi nie pomoże, to zostaną w tym czyśćcu tak długo, pokąd nie wypłacą się sprawiedliwości Bożej do ostatniego szeląga. To gorące pragnienie, a zarazem te męki, które w czyśćcu ponoszą, są przyczyną ich nieustannych jęków, które wielu ze świętych pańskich słyszeli.
Gdybyśmy te jęki i błagania o pomoc mogli słyszeć, to byśmy się z pewnością nad nimi ulitowali i każdy z nas robiłby co by tylko mógł, aby im pomóc. Ale czyż to koniecznie trzeba aż słyszeć? Czyż wiara nasza nie poucza nas, że możemy naszymi modlitwami i innymi dobrymi uczynkami pomagać tym biednym i nieszczęśliwym duszom? Czy wiara nasza nie mówi nam, że wszystkie dusze w czyśćcu, a szczególnie dusze naszych krewnych, wyglądają od nas pomocy i ratunku? Nam pod tym względem wypada zapatrywać się na świętych i robić tak, jak oni robili. Święta Teresa na przykład rozporządziła, aby we wszystkich klasztorach, które ona założyła, spisywały zakonnice w dzień zaduszny na kartce dobre uczynki, które zamyśla każda spełniać przez cały rok na rzecz cierpiących dusz w czyśćcu. Na tych kartkach zapisane były rozmaite ofiary. I tak jedna przyrzekała, że ofiaruje duszom te zasługi, które zbierze sobie przez to, że co tygodnia przez cały rok będzie przystępowała do spowiedzi i do świętej komunii. Druga robiła ofiarę, że będzie cierpliwie znosiła wszystkie swoje krzyże i jaką zbierze sobie zasługę w ciągu całego roku. Wszystko to oddaje duszom. Inna oddawała na rzecz dusz zasługi za odmawianie pewnych modlitw, za swoje posty i dobre uczynki. Niektórzy święci i święte posuwali swoją szczodrobliwość względem dusz jeszcze dalej. Święta Franciszka oddała duszom wszystkie zasługi, które w życiu swoim sobie zebrała. Szatan, pieniąc się ze złości, chciał położyć koniec jej szczodrobliwości i dlatego przemawiał do niej nieraz w te słowa. Franciszko, co robisz? Jeżeli się ogołocisz przez twoje dobre serce ze wszystkich zasług, to będziesz musiała kiedyś długo pokutować za swoje małe uchybienia, od których nie jesteś wolną. Ale święta nie słuchała jego rady. Inny święty nie tylko oddał duszom z owe zasługi, które w ciągu całego życia sobie zebrał, ale dla ich dobra odstąpił im nawet wszystkie msze święte, które za jego duszę miały być odprawione. A gdyby tak dzisiaj, w dzień zaduszny, zechciał ktoś zbierać składkę na korzyść dusz w czyśćcu, czy by nic nie zebrał? Niejeden słysząc o składce mógłby powiedzieć: ja bym pragnął z całej duszy przyczynić się jakim małym datkiem do tej ofiary, bo mam pomiędzy zmarłymi wielu z najbliższych krewnych. Lecz niestety nie mogę, nie mam nawet złamanego szeląga przy duszy. Nie mam za co ani mszy świętej zamówić, ani udzielić jałmużny. Na to mogę tobie odpowiedzieć: człowiecze, bądź spokojny. Jeśli chcesz biednym duszom pomagać, to możesz to uczynić w taki łatwy sposób, który ciebie nic a nic kosztować nie będzie. Podam na tym miejscu niektóre takie sposoby, pomiędzy którymi każdy dowolnie może sobie wybierać.
Oto niejeden z was doznawał niepokoju w domu i z tej przyczyny często się kłócił i przeklinał. Jeśli chcesz duszom w czyśćcu pomagać, to zrób dzisiaj przyrzeczenie, że odtąd nie będziesz się kłócił, nie będziesz przeklinał, a całą zasługę za ten dobry uczynek, na przykład za jeden rok, ofiaruj duszom w czyśćcu. Czy takiej ofiary nie możesz złożyć? Czy będzie ona dla ciebie niemożliwą? Druga może powiedzieć: ja mam bardzo niezgodliwą sąsiadkę, z którą często muszę się kłócić. Otóż dzisiaj postanawiam sobie, że będę milczała, albo będę tylko tak przemawiała, aby nie było obrazy Boga. Całą zaś zasługę za to zaparcie się oddaję na korzyść dusz czyśćcowych. Powiedz, czy takiego datku nie możesz udzielić? Inny może powiedzieć: ja rzadko kiedy chodziłem do kościoła, mało kiedy przystępowałem do świętych sakramentów. Dziś przyczyniam się do tej składki na biedne dusze tym, że do kościoła będę częściej chodził, że przystąpię do świętej spowiedzi z dziesięć razy na rok. Dotychczas miałem ten zwyczaj, że powróciwszy w niedzielę i święta do domu, szukałem rozrywki poza domem albo przespałem całe popołudnie. Odtąd zostanę w domu i w gronie całej rodziny będę czytał jaką budującą książkę. Dotychczas u mnie w domu odmawiał sobie każdy swoje pacierze osobno. Teraz zaś jako członek Bractw Najświętszej Rodziny postaram się o to, abyśmy nasze pacierze przynajmniej raz na tydzień dla wzajemnego zbudowania wspólnie odmówili. Mogę dalej na intencję dusz odmówić koronkę, różaniec. Mogę odmówić sobie jakiej przyjemności, a wszystkie te ofiary przyjmie Bóg miłosierny i obróci je na korzyść dusz czyśćcowych. Oto jest kilka dobrych uczynków, które możemy ofiarować Bogu za dusze zmarłych. Tylko pamiętajmy, abyśmy to, cośmy obiecali, spełnili. Niechaj nikt nie mówi, jeśli te dobre uczynki ofiaruję na rzecz dusz w czyśćcu, to sam będę o tyle zasług uboższym. Nie. Nie będziesz uboższym, bo dobrotliwy Bóg tak zarządził, że chociażbyśmy wszystkie nasze zasługi tym duszom odstąpili, to nie staniemy się uboższymi, ale przeciwnie, bogatszymi, bo do zebranych zasług przybędzie nowa i to może największa zasługa, że to, co miałeś, dałeś duszom. Święty Dionizy opowiada o pewnej dziewicy Gertrudzie, która wszystkie zasługi na ratowanie dusz obracała, że ją szatan podobnie jak świętą Franciszkę niepokoił, a mianowicie tym, że będzie musiała po śmierci długi czas pokutować. W czasie tych niepokojów pokazał jej Pan Jezus swoje słodkie oblicze, a równocześnie usłyszała ona w duszy swojej taki głos: Córko moja, odpuszczam tobie wszystkie grzechy, jakie masz, i kary za te grzechy. Do tego wynagrodzę każdą twoją ofiarę złożoną na rzecz dusz cierpiących stokrotnie.
A w dodatku uwiadamiam cię, że wszystkie te dusze, które przy twojej pomocy dostały się rychlej do nieba, wyjdą naprzeciw ciebie i będą ci towarzyszyły do krainy wiecznego szczęścia. Nie zapominajmy zatem dziś i na przyszłość o duszach w czyśćcu, a szczególnie miejmy na pamięci dusze zmarłych rodziców, krewnych, przyjaciół i tych nieszczęśliwych, o których nikt nie pamięta. Pomagajmy im według naszych sił i możności. Wspomagamy żebraków żebrzących u naszych drzwi, więc wspomagajmy także naszymi modlitwami, udzielaniem jałmużny i innymi dobrymi uczynkami dusze w czyśćcu, bo one są żebrakami, którzy najbardziej na naszą litość zasługują, gdyż one nie mogą sobie pomóc. Jednajmy ich sobie naszą pomocą, a gdy kiedyś my sami znajdziemy się w ich położeniu, na ten czas nie będziemy nawet potrzebowali błagać ich o pomoc, bo one same, dostawszy się do nieba, uczynią to bez naszego wezwania. One wtedy zaczną wołać za nami do Boga i nie spoczną pierwej, pokąd nie wyjednają nam całkowitego przebaczenia i pokąd nie połączymy się z nimi na zawsze w Królestwie Niebieskim. Amen.